Pomysł budowy pomnika pojawił się w ubiegłym roku wśród radnych miejskich reprezentujących Klub Prawa i Sprawiedliwości. Stworzony w tym celu Społeczny Komitet Budowy Pomnika wybrał niedawno projekt monumentu, a w środowisku lokalnym zawrzało.
Nie będących w zasięgu naszych możliwości, chociażby finansowych. Nasz świdnicki artysta, podmiot w mojej ocenie bardzo, bardzo dobry, podjął się tego dzieła, przedstawił nam kilka różnych propozycji na ostatnim spotkaniu
Pojawili się zwolennicy, jak i przeciwnicy pomnika. Ci ostatni na czele z radnym Platformy Obywatelskiej Rafałem Ząbczykiem spotkali się 17 lutego na skwerze Lecha Kaczyńskiego, by zaprotestować przeciwko powstaniu pomnika. Wcześniej w odpowiedzi na planowany protest Krzysztof Lewandowski zwołał konferencję prasową, by odpowiedzieć na nurtujące pytania.
społeczności lokalnej i tak też czynimy. I ten pomysł odłożyliśmy z okresu wyborczego na...
Przedstawiciele PiS spotkali się z dziennikarzami w trzyosobowym gronie, choć Komitet Budowy Pomnika składa się z kilkunastu osób, które na różnych etapach będą wspierać pomysł.
W ubiegłym roku tego pomysłu nie można było zrealizować, bo byliśmy potem w okresie kampanii wyborczej i często słyszymy, że cokolwiek się dzieje, tak to czujemy i tak chcemy, żeby to było upamiętnione, żeby te osoby, te ofiary.
Przy stole zasiedli radni Robert Garstecki, Wojciech Kielka oraz Krzysztof Lewandowski. Pomysł budowy pomnika pojawił się w ubiegłym roku, kiedy to poruszeni katastrofą smoleńską radni PiS zdecydowali, że należy upamiętnić ofiary, które w niej zginęły.
I to ułożone w kształcie V symbolizować tak Ważne jest podkreślić to, że to nie ma być pomnik
Pierwszym podjętym działaniem szybko po katastrofie było nazwanie jednego ze świdnickich skwerów skwerem Lecha Kaczyńskiego, na którym przed laty stały różne pomniki. Teraz, co nie jest tajemnicą i co potwierdzają mieszkańcy, miejsce to spełnia często zgoła odmienne funkcje.
poległych członków Prawa i Sprawiedliwości. I tak też czynimy. I ten pomysł odłożyliśmy z liczni mieszkańcy,
Jak twierdzi Krzysztof Lewandowski, pomysł powstania w tym miejscu pomnika wyszedł od samych mieszkańców.
szczerze, liczni mieszkańcy przychodzili do nas już w ubiegłym roku, prosząc o podjęcie takiej inicjatywy budowy pomnika. Nie określiliśmy wtedy, oni też nie określali, w jakiej ma być to formie, czy ma być to kamień, czy obelisk, czy taki projekt, jak tu prezentujemy Państwu.
W ubiegłym roku pomysłu nie udało się zrealizować ze względu na prowadzoną kampanię wyborczą, stąd przełożenie działań na rok obecny.
Skrzydło złamane, skrzydło Tupolewa i krzyż, który jest dla nas takim naturalnym symbolem naszej religii.
Z kilku proponowanych projektów pomnika wykonanych przez Janusza Furmanka wybrano ten. Prezentuje on skrzydło Tupolewa i krzyż. Oba elementy układają się w literę V kojarzoną ze zwycięstwem.
Wystarczą tutaj surowe granity, nawet najgorszego gatunku i zrobimy to po prostu bardzo prosto, bardzo surowo, z trzech elementów. Jeżeli można. Elementem jak gdyby takim wiążącym całość konstrukcji, która przypomina literę V, jakby znak zwycięstwa, jest cokół granitowy. I ten cokół granitowy może być surowy. Chodzi o to, żeby on to wszystko trzymał. Ta część przypomina skrzydło. Nie jest załamana. Początkowo mieliśmy w projekcie to skrzydło złamać. Z boku dajemy krzyż. Wiadomo, nie jest to pomnik, że tak powiem, zwycięzcy jakiegoś rajdu czy czegoś takiego, tylko po prostu strasznej tragedii. Dlatego krzyż jest jak gdyby nieodłącznym elementem tego pomnika.
Po konferencji prasowej o godzinie 15 na skwerze Lecha Kaczyńskiego spotkali się protestujący przeciwko budowie pomnika. Na ich czele stanął radny miejski Rafał Ząbczyk z Platformy Obywatelskiej, który do udziału w wydarzeniu zaprosił na Facebooku.
Budowy tego pomnika, który istnieje, ale tak naprawdę nikt go nie widział. Chcieliśmy też zaprosić tutaj pana Lewandowskiego, żeby...
Jego działania popiera cały klub radnych Świdnickiej Platformy. Temat przyciągnął również dziennikarzy nie tylko lokalnych, ale i ogólnopolskich stacji. Prócz grupy protestujących mieszkańców zjawiło się też kilku uczniów Świdnickiego Liceum broniących pomysłu budowy pomnika. Działacze Świdnickiego Prawa i Sprawiedliwości najżywiej działający na rzecz jego powstania nie zjawili się. Rafał Ząbczyk tłumaczył, dlaczego jest przeciwny pomysłowi PiSu.
Nie uważam, aby Świdnica była dobrym miejscem do tego, tak, żeby budować tutaj pomnik. Mamy skwer i to już jest wystarczająco. Dobrym miejscem do budowy pomnika jest Warszawa, ten pomnik już tam stoi, pewnie stanie jeszcze kolejny, a w Świdnicy mamy wiele innych problemów, które dotyczą mieszkańców bezpośrednio.
Idea spotkania była taka, by mieszkańcy przeciwni pomnikowi mogli porozmawiać z jego pomysłodawcą, radnym Lewandowskim. Ten jednak z zaproszenia nie skorzystał, a świdniczanie byli skorzy do rozmowy.
Jest pan przeciwny budowie pomnika?
Jestem przeciwny, absolutnie przeciwny.
A dlaczego, jeżeli mogę zapytać?
No dlatego, że po prostu inicjator to chyba sobie coś na przyszłość chce ugrać.
Czyli myśli pan, że jest to element kampanii wyborczej?
Typowy, typowy.
A dlaczego?
Jesteśmy przeciw. Ponieważ uważamy, że Lech Kaczyński, bodajże z tego co wiem, jest oto nim, to nie zasłużył się dla tego miasta.
Co was skłoniło, żeby tutaj przyjść dzisiaj?
Skłoniło nas to, jak zobaczyliśmy różnego rodzaju akcje, antymarsze przeciw postawieniu pomnika, no to ja myślę, że ja jestem za i jak najbardziej chciałbym, żeby ten pomnik stanął. Nie mam nic przeciwko.
Jestem przeciw.
A dlaczego?
Ponieważ to jest ładne miejsce, a pomnik, widziałem, projekt jest bardzo, mi się nie podoba. Jest brzydki.
Czyli A gdyby zmieniono ten pomnik na jakiś inny?
tak. Drugi nie, nie chciałem tego pomnika w ogóle.
To miasto ma tyle różnych dziur do załatania, że wyrzucanie społecznych pieniędzy na pomnik to jest bez sensu.
A poza tym, proszę pana, ten człowiek się niczym nie zasłużył, żeby mu pomnik stawiać. To jest raczej, ja bym radził dla wszystkim, całemu społeczeństwu, żeby jak najszybciej o nim zapomnieli, że mieliśmy takiego prezydenta.
Według mnie mógłby być w każdym mieście, a że wyszedł taki pomysł, żeby on tutaj powstał, no to jak najbardziej jestem za nim, prawda?
Wy jesteście gotowi dołożyć się do sfinansowania tego pomnika, bo On ma powstać ze środków społecznych.
Jak najbardziej. Myślę, że mógłbym się dołożyć.
Ja byłem w Sopocie w tym roku i tam, gdzie mieszkał pan prezydent. Jest tylko skwerek, nie ma żadnych pomników, czyściutko. Najpierw trzeba tu porządki, wie pan, wybrukować, a później dopiero myśleć o jakichś pomnikach. Nie?
Czy panowie widzieli projekt pomnika? I jak się panom podoba?
Strasznie śliczny, Matko Boska, szkarada.
Wygląda jak krasnoludek z krzyżem w głowie.
Tyle panu powiem. Szkarada.
Choć dostęp do informacji na temat czwartkowego spotkania na skwerze Lecha Kaczyńskiego był równy, zjawili się głównie przeciwnicy pomnika dla ofiar katastrofy smoleńskiej. Niezależnie od tego, czy świadczy to o ich liczebnej przewadze w Świdnicy oraz zmęczeniu tematem katastrofy, taka sytuacja nie jest zdrowa dla miasta i jego mieszkańców. Ostatecznie zgodę na postawienie pomnika muszą wyrazić radni.
Czy będzie planowane referendum w tej sprawie?
Rozważane jest także przeprowadzenie referendum.
Myśli pan?
Myślę sobie, że jeżeli ta sytuacja będzie wyglądać tak, jak wygląda, to jest to najlepsze rozwiązanie.
W ubiegłym roku tego pomysłu nie można było zrealizować, bo byliśmy potem w okresie kampanii wyborczej i czy tak to czujemy i tak chcemy, żeby to było upamiętnione, żeby te osoby, te ofiary i to ułożone w kształcie litery V, no, ma symbolizować tak.
Czyje racje wygrają, czy pomnik w efekcie zostanie wybudowany i jakie decyzje zostaną podjęte, być może dowiemy się wkrótce. Póki co wydaje się, że temat katastrofy smoleńskiej oraz metod upamiętnienia ofiar, podobnie jak w całej Polsce, tak i w Świdnicy, stanowi kość niezgody dzielącą społeczeństwo.